Tuż przed Wielkanocą 2023 roku w szpitalu w Oleśnicy doszło do zabicia jej dziecka. Matka wyraźnie żądała, żeby zrobić aborcję. Odrzuciła propozycję opieki nie tylko położniczej, ale również psychiatrycznej, którą proponowano w szpitalu w Pabianicach. To jej nie satysfakcjonowało, współpracowała w tym całym przedsięwzięciu z aborcjonistami z radykalnej aborcyjnej organizacji Federa. Oni ją prowadzili za rękę, krok po kroku, mówili, co zrobić, żeby doprowadzić do zabicia tego dziecka. Wizyta u psychiatry, który również współpracuje z Federą, który został podrzucony tej kobiecie, żeby się z nim skonsultowała, papier, że są problemy psychiczne, no i wizyta w Oleśnicy. W Oleśnicy przyjmują do aborcji wszystkie dzieci z kwitkiem od psychiatry. Nawet takie dzieci, które gdzie indziej lekarze chcą ratować, tam w Oleśnicy tracą życie. Pani Magda opisuje, że po tej aborcji przeżywała wszystko mocno traumatycznie. Opisuje to ponad rok później i pisze o tym, że jest właśnie w terapii psychiatrycznej, że przyjmuje leki. Gdzie ten walor terapeutyczny aborcji? Gdzie jest to dobro, które miało wypłynąć dla psychiki matki z tego, że zabije swoje dziecko? Nie ma tego. Tak? Aborcja miała uratować ten stan psychiczny, nic dobrego nie przyniosła. Złożyliśmy zawiadomienie do prokuratury, dlatego że uważamy, że to jest sytuacja, w której dokonano aborcji bezpodstawnie. Ona po tej aborcji wcale się lepiej nie czuje, wręcz przeciwnie, jej się pogorszyło, a nie polepszyło.